Dzień dobry, w piękną, słoneczną środę trzydziestego stycznia wita Państwa Marzena Machniak. Zapraszam na informacje telewizji Dami z Legnicy. A dziś przypomnimy o przysłowiowym ostatnim gwizdku na P I T jedenaście. Powiemy też o tym, czy zlikwidują kładkę nad Aleją Piłsudskiego. Przypominamy, że do końca stycznia pracodawcy muszą złożyć rozliczenia za swoich pracowników w postaci P I T u jedenaście. Urząd Skarbowy w Legnicy nie otrzymał jeszcze jedenastu tysięcy takich dokumentów. Za niedopełnienie obowiązku grożą konsekwencje.
Służby Krajowej Administracji Skarbowej przypominają, że od tego roku zmieniły się przepisy, a w związku z tym pracodawcy mają czas do trzydziestego pierwszego stycznia na złożenie informacji o przychodach swoich pracowników do urzędów skarbowych.
Skróceniu uległ termin do składania informacji o dochodach P I T jedenaście. W tym roku ta informacja nazywa się Informacja o przychodach z innych źródeł, o dochodach i o pobranych zaliczkach. Kod został ten sam, P I T jedenaście. No i niestety termin na jej złożenie został skrócony o jeden miesiąc. Jutro upływa ostatni dzień tego terminu, czyli wszyscy płatnicy zobowiązani są do nas złożyć te informacje do jutra, do trzydziestego pierwszego stycznia.
Chodzi o informację za dwa tysiące osiemnasty rok. Rozliczenie trzeba wysłać tylko drogą elektroniczną.
W zeszłym roku część płatników mogła złożyć to, zrobić to w formie papierowej. W tym roku wszyscy płatnicy bez wyjątku muszą to zrobić w formie elektronicznej. Tutaj płatnicy, którzy są osobami fizycznymi prowadzącymi działalność gospodarczą, te P I T jedenaście mogą uwierzytelnić w taki sam sposób jak zeznanie podatkowe, czyli kwotą swojego przychodu z poprzedniego roku. Nie muszą mieć podpisu elektronicznego.
Za niedopełnienie tego obowiązku grożą kary. Zależne są one od przychodów pracodawcy.
Mam nadzieję jednak, że nasi płatnicy, nasi przedsiębiorcy, wszystkie jednostki staną tutaj na wysokości zadania i jeszcze przez tą jedną dobę z kawałeczkiem dopełnią tutaj swojego obowiązku. No, brakuje nam jeszcze około dziesięciu tysięcy informacji P I T jedenaście w porównaniu do liczby P I T ów jedenaście z ubiegłego roku.
Dzięki tej informacji wszyscy podatnicy będą mogli od piętnastego lutego elektronicznie zaakceptować swoje zeznania podatkowe bądź wprowadzić jakieś poprawki.
Pod koniec ubiegłego roku oddano do użytku nowe rondo na Alei Piłsudskiego. Przy tej okazji powstały przejścia dla pieszych na wysokości jezdni. Czy w związku z tym Zarząd Dróg Miejskich będzie likwidował kładkę nad tą ulicą?
Dyrektor Andrzej Szymkowiak odpowiada, że jest wiele koncepcji w takich przypadkach, ale możliwość korzystania z dwóch rozwiązań jest najlepsza.
Na przykład ulica Witelona, e, mamy przejście dla pieszych przy Młynarskiej i mamy kładkę dla pieszych, która prowadzi bezpośrednio do parku. Funkcjonuje jedno i drugie, ludzie nie narzekają. Natomiast na Piłsudskiego patrzyliśmy się. Wielokrotnie byłem sam świadkiem, że ludzie z kładki nadal korzystają.
Zarząd dróg nie planuje zatem rozebrania kładki w najbliższym czasie, tym bardziej, że jej stan techniczny jest dobry.
Można by ją trzymać do tak zwanego wymarcia technicznego, czyli kiedy trzeba będzie robić generalny remont, może on być nieopłacalny. Ale myśmy robili taki większy remont tej kładki mniej więcej sześć lat temu, gdzie były wymienione wszystkie elementy betonowe, było pozmienianych dużo elementów metalowych, stalowych, zakonserwowane to wszystko było, także był to dość duży remont.
Kładka może zatem służyć mieszkańcom jeszcze przez kilka lat, a dodatkowo legniczanie mogą korzystać z tradycyjnego przejścia dla pieszych.
Legniczanie pytają, dlaczego na początku tygodnia warunki na drogach długo pozostawiały sporo do życzenia. Śnieg, oblodzona nawierzchnia, wielu dały się we znaki. L P G K, które zajmuje się utrzymaniem dróg w mieście, tłumaczy, na jakich zasadach działa, czym sypie jezdnie i czyje wykonuje polecenia. Zima nieco odpuściła, a warunki na drogach nie są aż tak tragiczne jak jeszcze w poniedziałek. Trudy jazdy po legnickich jezdniach mieszkańcy publikowali na forum Dyskusja o Legnicy. Zima wciąż trwa, a zatem nie jest wykluczone, że śnieg wróci, a wraz z nim śliska nawierzchnia. Pytamy L P G K, jakimi zasadami kieruje się firma, dbając o stan jezdni zimą w mieście, mając do obsłużenia sto sześćdziesiąt kilometrów dróg.
Pracownicy L P G K z, e, jeżdżą po tych trasach, które zostaną wyznaczone przez pracowników Z D M-u. I są
I z taką też częstotliwością?
i z częto, częstotliwością, ale również e, e, trzeba pamiętać, że e, są podzielone rejony, jak również e, są wyznaczone e, drogi, które podlegają w pierwszej kolejności.
A zatem to Zarząd Dróg Miejskich decyduje, gdzie, kiedy, jak często pojawiają się ekipy L P G K. Od zgłoszenia przez Z D M służby L P G K mają trzydzieści minut na działanie, zaś od chwili pojawienia się na przykład opadów śniegu mają cztery godziny na posypanie jezdni. Pytanie, czym sypie się w Legnicy?
Zgodnie, zgodnie z warunkami przetargu ma być to wyłącznie mieszanka, czyli soli z piaskiem. No takie są zalecenia. Natomiast jeżeli będzie decyzja, że mamy tylko sypać solą, to i też jesteśmy na to przygotowani.
Tymczasem na przykład w sąsiednim mieście Lubinie jezdnie posypuje się samą solą, a chodniki mieszanką solno-piaskową. Pytanie, jaką siłą dysponuje L P G K w akcji Zima.
Dysponujemy dziesięcioma zestawami, czyli dziesięć pojazdów posypywarkami, a również posiadamy dwa traktory, które posiadają specjalny sprzęt do posypywania.
Sprzęt to jedno, druga ważna strona to załoga.
W szczególności posiłkujemy się pracownikami Zakładu Oczyszczania Miasta, ale w sytuacjach, kiedy no jest jakby większe natężenie, również z innych zakładów, czyli Zakładu Zagospodarowania Odpadów, czy Zakładu Inżynierii Miejskiej, gdzie są również kierowcy i ładowacze. Oni są skierowani na dyżury i wykonują te czynności.
Ile to osób w sumie mniej więcej?
W tej chwili zaangażowanych w akcję Zima jest około dwudziestu osób.
Znowu dla porównania drogowcy w Lubinie do walki z zimą kierują pięć piaskarek i pięćdziesięcioosobową załogę. L P G K będzie zajmowało się zimowym utrzymaniem dróg w Legnicy do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Usługi kosztować będą miasto dwa i pół miliona złotych. Ferie w toku, a wraz z nimi świetna zabawa. Ośrodek Kibice Razem Miedź Legnica w tym roku stawia na sport i ruch. I w myśl tych haseł codziennie zapewnia młodym legniczanom mnóstwo atrakcji. Zobaczmy, co działo się w środę. Wycieczki, kino, basen, ale też sporo ruchu z piłką i choć nie ma warunków do gry na świeżym powietrzu, to dla chcącego nic trudnego. Ośrodek Kibice Razem Miedź Legnica na zabawy z piłką zabrał podopiecznych do Play City w Galerii Piastów. Najmłodsi mieli do wyboru różne formy ruchu.
Moim zdaniem lepiej tak się spędza czas, dlatego że można poznać nowych ludzi, y, coś porobić, a nie siedzieć w domu przed telewizorem.
Bardzo fajnie spędzamy czas e, w świetlicy i bardzo miła atmosfera jest i dużo ludzi. E, Bardzo dużo wycieczek e, zorganizowanych.
Będziemy iść do kina, na baseny. Byliśmy wczoraj zwiedzać stadion Miedzi Legnica.
Jak było?
Fajnie.
W tym roku dziennie z zajęć pod banderą ośrodka Kibice Razem Miedź Legnica w ferie zimowe pod czujnym okiem koordynatorów i opiekunów jest ponad dwadzieścioro dzieci.
Głównym sponsorem jest Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Polski Związek Piłki Nożnej. Wspiera nas równie mocno Towarzystwo Przyjaciół Dzieci oraz Legnicki Urząd Miasta. Mamy również osobnych sponsorów, kibiców Miedzi, osoby prywatne, prywatne firmy.
Także pomaga, pomaga nam naprawdę dużo osób.
Wszystkim sportowym zabawom dzieci towarzyszyła maskotka Miedzi Legnica. Przypomnijmy, że ośrodki Kibice Razem w całej Polsce poprzez sportowe zajęcia mają przeciwdziałać patologii i aspołecznym zachowaniom wśród najmłodszych, co w Legnicy doskonale się sprawdza. Najmłodszym życzymy oczywiście miłych, zabawnych i bezpiecznych ferii. Państwu dziękuję za uwagę, za poświęcony czas. Do zobaczenia.